Trzy. I tak, powiedzieli mi w kościele, że dziś Krzyśka i Ilony jest srebrne wesele. Więc szybko się zebrałem i z samego Rzymu do was przyjechałem. Srebrne wesele, czas to wielki, więc zapraszam młodych do przysięgi na środeczek. Dobra, gdzie jest ten mój asystent? Gdzie to jest?
A mogę stać?
Tak. Ksiądz klękać.
No.
Słuchaj,
No.
Dobra.
O, cicho.
Dobra. Pierwszy krzyż. Powtarzam tak. Jak
Ja Krzysztof.
Dobra, nie widziałem, że to serio jest.
To przyrzekam. Ci
Że będę zawsze z tobą.
No, że będę.
Zawsze z tobą.
Zawsze z tobą.
Patrzcie na nią.
Ale...
Mimo woli. No. Tak. Jak, jak ksiądz przychodzi, to trzeba być poważnym. Do Ilony jeszcze. No, Ja Krzysztof.
No. Ja Krzysztof.
Przyrzekam ci,
Przyrzekam ci, Ilono, że będę z tobą.
że będę z tobą. Zawsze.
Zawsze.
Bez Głośniej.
Trochę głośniej niech mówi.
Bo nie słyszę. Słysz to było czy nie? Nie! To jeszcze głośniej. Ja Krzysztof.
Ja Krzysztof.
Przysięgam.
Przysięgam. Dobra, ci.
Nie.
Ci, Ilonko.
Że będę z tobą.
Że będę z tobą.
Zawsze.
Zawsze.
Bez nieprzymuszonej woli. Ale patrz na nią.
Bez nieprzymuszonej woli.
Chociaż mnie w krzyżu.
Chociaż mnie w krzyżu.
Zawsze szczyko.
Zawsze boli.
I w nogach boli.
I w nogach boli.
Ilona. Ja Ilona.